Cześć! Dzisiaj po raz pierwszy udało mi się nagrać na moim kanale tego typu film. A będąc bardziej precyzyjnym, można by to nazwać taki muchowy street fishing. Generalnie wybrałem się dzisiaj razem ze swoim kolegą Grześkiem nad jego dobrze znaną wodę, taką malutką rzeczkę, jaką tutaj za moimi plecami widzicie. Tak jak wspomniałem, wybraliśmy się tutaj we dwoje z wędkami muchowymi w poszukiwaniu kleni, jazi oraz jakiś płotek. Tutaj na wstępie wytłumaczę. Dzisiaj przyjechałem sam drugi raz. Chciałem troszeczkę dołowić ryb, natomiast łowię dzień po naszym wspólnym łowieniu i troszeczkę się zniesmaczyłem, ponieważ w nocy była burza, woda jest dużo brudniejsza i ryby praktycznie w ogóle nie współpracują. Można powiedzieć, że wczoraj, jak żeśmy wspólnie łowili tych ryb, widzieliśmy bardzo dużo. Były one trudne do złowienia, co opisywałem w filmie, o czym wspomnę w filmie. Natomiast dzisiaj no totalna klapa. No nic, ja będę prowadzić dalej swoich sił z kleniami. Nie przedłużam i zapraszam do oglądania.
Tam jest ta prostka, tam ostatnio rzecz
Cholera. Widać, jak tam zawinął kleń. Widziałem, jak ten przepiękny kleń tam jest. Widziałem tylko, jak podpłynął do tego, zainteresował się i... O, ale ten stado!
Ach, było branie. Trochę mi nerwy nie wytrzymały. Jest, jest. Jest, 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 jest. Jest! Piękny jazik. No i jest piękna ryba. Dobra. Ojej. No nic, poszedł. A nie, tu mi wypłynął pod nogami. Pewnie zabłądził z tych krzaków. No dobra, przynajmniej popłynął tam, gdzie powinien. No i ten jazik pokusił się na takiego malutkiego, malutkiego czarnego żuczka. O, jest to haczyk ósemka, taki do bólu typowy, klasyczny żuczek. Tam już widać, jak stoi stado kleni. Widać tylko, jak tam pływają. O, tu też płynie kilka jazi. Ja cię, taki malutki ciurek, a tak dużo ryb tutaj widać. Natomiast wszystko fajnie, ale to jest tylko takie kwietniowo-wiosenne łowienie, bo później jest już po prostu to wszystko porośnięte. Dobra, trzeba mi to jakoś sprytnie podać przynętę. Nie. No ich nie ma. Ale mu sprzed. <laughs> Akurat jak powiedziałem, że tutaj ich nie ma, to widziałem, jak za tym żuczkiem zawinął jazik. No nic. Próbujemy dalej. Ale tam jest piękny kleń. O Jezu, ale mu to do dupy podałem. No, trochę trzeba z niższego profilu łowić. No, widać, że są tam ładne ryby. O, o, płynie, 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 płynie. Ale uderzył. Ale tak delikatnie, że on to chyba po prostu capnął, bo od razu po chwili widziałem żółty wskaźnik po piankowcu. No ale nic, nerwy mi nie wytrzymały. No nic, spaliłem to miejsce. Bardzo fajny rzut.
Ładnie rzutnie. Fajnie to wygląda. Więc trzeba będzie trochę większą przynętę zapodać. Tutaj widzę, że są. Trochę to mają w dupie. O, coś podpłynęło i olało. Ale trochę głębiej to mnie zastanawia. Kurde. Też po prostu widziałem to, jak dziabnął tą przynętę i zostawił. Ale jaja. O, jakiś klenik tam coś, coś, coś się interesował przez chwilę i olał. No taki dobry rzut. Więc tak w tym miejscu nawet ryby nie widziałem. Dziwne. Jedno z ładniejszych miejsc. Jest! Jest, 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 jest. Wow. Ale się zsunąłem. No już, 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 już. Pięknie. Kleniczek. Też na takiego malutkiego żuczka. Dobra, płyń. Sobie wejdę na chwilę do wody, bo jest to dosyć zimne. A jest mi już tak gorąco. A przy okazji spróbujemy jeszcze ładnie podać przynęty. Zajebiście pracuje ta przynęta. Wpada do wody, lekko się zanurza, a potem wypływa zawsze idealnie wskaźnikiem do góry. Klasa. Oho, ho, ho, ho. No tak to nie może być. To jak ja zrobiłem taki supeł? O, dobra, mamy to. Wiesz co, no przed chwilą jeszcze klenia stąd wyjąłem. No tak, to tego jazie jednego. Wiesz co, ten jaź to taki fajny był. Taki jak ci na zdjęciu pokazywałem, co wtedy na spina złowiłem. Dzisiaj rano. Co? Mówisz słabo? No ja generalnie parę wyjść tych jazi miałem. Pokazywały się, ale tak chyba... No widać, że jest tu masę ryby. Dużo jest takich właśnie sytuacji, że na przykład jest dołek i widzisz te ryby przy dnie, które stoją. Ale to nie raczej te, które by się podniosły. Ale tak, to wiesz co, to tutaj jeden, tylko ten klenik to taki niewielki. Jazik fajny. No nie, kaczki. O Jezu.
Oj, odstrzy... O Jezu. No ja też. A teraz po mistrzowsku odstrzeliłem przynętę. Trochę wstyd, no ale nic. Przewiązujemy. Zrobiłem sobie takie pudełeczko nowych przynęt. Chciałem sobie tak trochę ujednolicić wszystkie przynęty, jakie robię w piankowce. No z kilku jestem naprawdę mega, mega zadowolony. W szczególności z tego. Jest tu petarda. Jest bardzo prosty w wykonaniu. O! Połowimy sobie, słuchajcie, teraz na, na takiego. On będzie troszkę większy i taki bardziej realistyczny, ma aż trzy nóżki. Do tej pory łowiłem na te. O. No turbo klasyczny, dosłownie haczyk ósemeczka. Tutaj też jest ósemka, ale on jest trochę bardziej masywny. Dobra. Żyłka, którą przywiązałem, jest to żyłeczka, jak się nie mylę, szesnaście i pół nylon. No generalnie to taka byłaby na styk, powiedzmy. No lepiej cieniej to już na pewno nie. Też chyba nie za bardzo mogę polecić szesnastkę. Jakbym miał osiemnaście, to bym założył osiemnaście, ewentualnie jakąś, jakiś fluoro. Bo one są troszeczkę mocniejsze. Ale dobrym rozwiązaniem jest na przykład robić takie coś, że czasami za jakiś czas przewiązać tą przynętę, bo te, te węzły mocno się osłabiają z czasem. O, ale wyszedł do tego klenik i olał. Ale wiesz co, tak widzę, że te ryby biorą bardzo, ale to bardzo delikatnie. Po prostu podpływają pod tą przynętę, patrzą i jak im podpasuje, to wezmą, jak nie, to nie. Trzeba dać im dużo, trzeba dać im dużo czasu. Ale go spłoszyłem. <laughs> Wiesz co, strasznie dużo tego jest w takiej sytuacji, że wpada przynęta, powolutku podpływa klenik, patrzy, patrzy i ma to w dupie. Ale naprawdę, bardzo dużo takich sytuacji. Brakuje im tylko takiego poweru. A łowię już na bardzo takie...
Ostatnio to było dosłownie tak, że wpadał sześć, wpadał sześć,
No właśnie, wiesz co, bo to chyba jest kwestia po prostu dnia. Bo ja też się wiele razy spotykałem z takimi sytuacjami, że co przynęta wpadła, to gryzł. Albo co przynęta wpadała, to się patrzył. Na nimfę?
Ja próbuję.
O Jezu, ale bym se strzelił w twarz. Parkinson, to jakiegoś okonka może wyczaisz. No niemożliwe, że te ryby mnie widzą z tamtej, z takiej odległości. Tak samo w ogóle ciekawą sytuacją jest to, że rzadko brały mi z pierwszego rzutu, tylko dosłownie z drugiego, trzeciego, tak aż niepodobne.
Hmm.
Co masz?
Ale był!
Widziałem, widziałem.
Był! Widziałeś?
Widziałem.
Ale dziwne, bo naprawdę myślałem, że wziął tę przynętę, aż widziałem, jak zniknęła. Przycina mi, ale nic, puścił ją, bo nawet nie czułem żadnego oporu. Ale ładnie zawinął i to taki też trzydziestaczek już. Bardzo dobry spocik do łowienia. Wszystko widać, można im elegancko podać. Elegancko zaczepić krzak. Jezu! Ale wiesz co ci powiem? Szesnastka to będzie... O! Ale tam ładne klenie pływają. Nie, tego żuczka zgubić nie chcę. O, przy sobie na szczęście. Ale to ten fajny. Taki trochę bardziej realistyczny. Nie, przewiążę to jeszcze raz. A, przed chwilą było ładne branie i oczywiście nie włączyłem, nie włączyłem nagrywania. Ty, ale o co chodzi z tymi rybami? Przecież ja podaję kleniowi, on na to patrzy, patrzy, patrzy i potem nagle gwałtownie ucieka od tego. No tutaj widać, że coś go mocno ciachnęło. Ciekawe, jak jeśli to szczupak, to taki całkiem przyzwoity. Ale przynajmniej mały żyje. Dobra. Już maluszku cię puszczam. Tu sobie delikatnie zaczepię przynętę, bo potem będę płakać. Pierwsza nikczemna rybka drugiego wyjazdu. Tak jak wspomniałem na samym początku, wczoraj w piątek, przepraszam, w czwartek łowiłem wspólnie z Grześkiem. Dzisiaj jestem tutaj sam, piątek, o godzinie trzynastej trzydzieści i jest totalna lipa. W porównaniu oczywiście do wczoraj, z czego już wczoraj miało być słabo. Cześć i tak jak wspomniałem na początku, kilka słów odnośnie sprzętu oraz przynęt, jakie ze sobą dzisiaj zabrałem. Ogólnie łowiłem bardzo klasycznie. Mam tutaj na myśli, że wziąłem ze sobą wędeczkę dziewięciostopową piątkę. Oczywiście linka również pływająca, tutaj bez zaskoczeń. Jedyne co, aktualnie zdjąłem cały zestaw, ponieważ urwałem ostatnią przynętę, już nie będę dalej łowił. Natomiast jeśli chodzi o przypon koniczny, w tak malutkich rzekach łowienie na bardzo długie przypony koniczne może być trochę kłopotliwe, ale bardzo długie mam tu na myśli przekraczające długość wędki, w związku z tym te dwa siedemdziesiąt, nawet te dwa i pół może być. Generalnie piankowce fajnie układają się nawet na dłuższych przyponach. To nie jest jakiś problem, jak się dobrze tą przynętę poda, to ona ma po prostu swój, swój własny ciężar, żeby wyprostować przypon koniczny. W związku z tym te dwa siedemdziesiąt pięć. Zakańczałem go e, fluorokarbonem osiemnastką. Wcześniej korzystałem z żyłki szesnastki, tylko żyłka ma taki problem, że łowiąc w tych warunkach, jak teraz mamy, na przykład tego typu nylon, problem jest w tym, że bardzo często zdarza nam się taka sytuacja, że musimy naszą przynętę wyszarpać z krzaków. A przez to, że szarpiemy w krzaki, ta żyłka dosyć sprawnie się przeciera i wtedy ona troszeczkę tak mętnieje. Dlatego w głównej mierze korzystałem z fluoro osiemnastki. Szesnastka myślę, że też by była w porządku, ale tak jak wspomniałem, ryby wytrzyma, ale krza z krzakami już może sobie nie poradzić. Ok, teraz najciekawsza część, czyli przynęty. Ogólnie, tak jak widzieliście na przebitkach, łowiłem na bardzo klasyczne e, żuczki piankowe. Tylko teraz tak, tutaj spodziewałem się, że będziemy łowić małe klenie, fajne jazie oraz płotki. Dlatego przynęty większe, tego typu przynęty, to sobie podarowałem. To jest, to jest trochę zbyt, są po prostu zbyt duże. W głównej mierze łowiłem na te malutkie. No, tego typu lub tego typu. Dwie moje ulubione przynęty. Są to zwykłe piankowce ukręcone na hakach w rozmiarze ten troszeczkę większy ósemka, a ten troszeczkę mniejszy e, dziesiątka. Doskonale się sprawdzały. Jest to bardzo uniwersalny rozmiar, bo i weźmie na to spokojnie jaź, kleń czy jakaś płotka. No, można powiedzieć, że to moje ulubione. Tutaj ze sobą jeszcze zabrałem takie pudełko zapasowych piankowców, ale akurat nie musiałem ich korzystać. O dziwo, nie zerwałem za dużo przynęt. Dobrze, jeśli o czymś nie wspomniałem lub macie jakieś własne pytania czy spostrzeżenia, no to standardowo zapraszam do komentowania. Jest! Ale puścił! O nie! <laughs> I to była ładna rybka, ale chyba jaź mi się wydaje. Ale pięknie zebrał. Wiesz co, mi się wydaje, że tu trzeba je uważać, żeby nie spłoszyć. Ty, ale ładny ten, ten co mi teraz wziął, to taki był już przyzwoity, tylko kurde, skubany stwierdził, że jednak ma to gdzieś. Grzesiek, wiesz co, ja ci zostawię może tu kawałek. Wuf, wuf, ja sobie pójdę trochę dalej. Wydaje mi się, że mogłem tamtą rybę stracić z tego powodu, ponieważ ten kąt zacięcia, który zrobiłem, to znowu podniosłem wędkę do góry. A to nie jest najlepszy sposób zacinania. Generalnie, mówiąc na suchą muszkę, najlepiej jest, jak się tą rybę zatnie w bok. To to jest fenomenalne zacięcie i prawie zawsze jest takie stabilne. Ale nie w przypadku jak do góry podnosimy, bo tej przynęta też nie wypada jej z buzi. Nie jest, znaczy jest słabo. Parę rybek, wiesz, udało się złowić. Jazie, dwa i jeden kleń. No ale z... nie wiem, mówię z godzinę. Znaczy te ryby były przyzwoite. Jest.
Bierze coś? Nie, to jest.
No właśnie się udało złowić.
Gratulacje!
A dzięki wielkie. Wiesz co, to jest akurat kleń.
Jest, pan złowił!
Dobra. Generalnie ten klenik przy... Dzięki! Nawzajem! Generalnie ten klenik, tak samo jak poprzedni, uderzył na malutkiego czarnego piankowca na haczyku dziesiątce. Tylko to, co zauważyłem, że nie ma tutaj takiej sytuacji, że przynęta wpada i od razu jest bam, branie. Co jest bardzo popularne przy kleniach, często nawet puste branie. Tylko ta ryba podpływa, patrzy, zawraca i potem jakby ta przynęta spływa poniżej niej i ona ją goni. No i potem może weźmie, może nie. Generalnie po długim czasie. Tutaj mam wrażenie, że jazie <laughs> bardziej agresywnie biorą niż klenie. Duże klenie patrzą, no i uciekają. Mniejsze rzeczywiście jakby goniły tą przynętę. Nawet jeżeli żuczek upadnie nad kleniem, to on i tak czeka, jak popłynie za niego. Bardzo często klenie stoją tam, gdzie ta woda stoi, skierowane w kierunku wody płynącej. I jak coś im przepłynie, to po prostu do tego wychodzą. Ale zawinął. Była rybka. Tylko to był bardzo taki nikczemny klenik. Ach, zawinęło coś. Tylko to jest taka płycizna i to też najpewniej są bardzo małe ryby. Spróbujemy. Coś tam zaczynają gryźć. Jest. Cholera. Też pewnie jakiś malutki klenik. Jest. Piękny rzut. Bardzo ładny rzut się udało zrobić, ale on pękaty jest. Ja cię kręcę. Taki malutki klenik, taki gruby. No już, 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 już. Straszny gruba z niego. Jak na takiego mikruska. Dobra, ale puszczę cię tu z boku. Płyń. Dobrze. A ten kleń to specyficznie, bo można by powiedzieć, że wziął tak wybitnie inaczej od pozostałych. Czyli przynęta wpadła i od razu pam. Zwykle to one jakoś tak po czasie tutaj brały. Może po prostu do, ładnie udało się podać tej rybie tą przynętę.
O, teraz zrobię taki myk, że zmienię żyłkę osiemnastkę, znaczy tą szesnastkę na osiemnastkę fluoro. Fluoro jest zwykle trochę mocniejsze, a tu jest kupę krzaków i to się raczej przeciera dosyć mocno. Żyłka po prostu zmętnieje wtedy. Tu fluorokarbon może być bardzo dobrym rozwiązaniem. Tylko teraz tak, na ładne przynęty na razie nie chce mi się łowić i ich marnować. Odpalę sobie pudełeczko i założę teraz... Hmm, no właśnie. Czy takiego większego?
O, fajne klenie. Ładne.
Albo tego.
Widziałeś to?
Widziałem właśnie te klenie tutaj. One pewnie mnie też.
Stąd ci nic nie wzięło, bo tu ich jest masa takich malutkich.
Wiesz co, no miałem stąd właśnie jednego klenia i jeden mi spadł. I w ogóle jakieś branie jeszcze, ale to, to już takie pypcia.
Mhm.
Spróbuję na trochę większego żuczka. Może im trzeba trochę chrapnąć. Wiesz, ogólnie ja jestem zadowolony z tamtego jazia bardzo. On mi tak dzień zrobił. Dobra. Zmieniłem teraz żyłkę szesnastkę na fluorokarbon osiemnastkę. I wydaje mi się, że wiesz co, w takich zakrzeczonych łowiskach wbrew pozorom fluorokarbon może być lepszym rozwiązaniem. Bo co z tego, że żyłka jest miększa i te sprawy, jak ma mniejszą wytrzymałość i ona od tych krzaków się przeciera i się mętna robi. A w sumie wiesz, to nie jest łowienie na jakieś mikroskopijne nimfki na sanie y, lipieni. Ty, mam pomysł. Daj mi swoją wędkę sobie rzucę. Już jak jesteśmy tutaj, mamy tak blisko. O ja, jak delikatnie. A co to jest za klasa?
Kurka.
O, hamulec. Ty uważaj, masz takie drzewo nad sobą. Ale dobrze się tym łowi. Twoją się zdecydowanie lepiej łowi na bliższe dystanse. Bezapelacyjnie.
No idziemy tam. Tam coś zobacz, wybrało.
Co?
Tam coś wybrało. Idziemy na tą płytką tą.
Trzymaj.
Płytko. Ja przejdę, czekaj, uważaj na dół, ja przejdę.
Daj mi to.
Nie można gdzieś tędy przejść. Tak, tu jest też rynienka, płytko.
No, ładny dołeczek.
Tak, widzisz?
O, są, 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 są. To ja cię zostawiam tu, dobra?
Tak?
Ja sobie idę tam dalej pomęczyć. O, już taka szersza ta rzeka tu. Ja teraz sobie zmieniłem przynęty na taką... Ała! Też na dziesiątkę. Takiego trochę bardziej pękatego. Zobaczymy. On trochę robi większy plum w wodzie. Spróbuję potestować, bo tak jak wspomniałem, ostatnio porobiłem sobie dużo piankowców. Teraz chciałem je tak troszkę potestować. Zobaczyć, jak to będzie. Uuu, co my tu mamy? Bobrową tamę. I co, jakieś ładne klenie tam pływają? Pod nią? O, nic. Ciekawe. Taka natleniona woda, chociaż to może w okresie letnim byłoby trochę więcej ryb.
Ogólnie jak widzicie, wszedłem sobie teraz troszeczkę taki dzikszy odcinek. Tutaj jest ta rzeka troszeczkę szersza, mniej zielska. Pode mną jest piasek, bo dlatego bardzo przyjemnie się tutaj brodzi. Rzeka raczej tak tutaj ma głębokość maksymalnie do kolan. I spróbuję sobie zrobić ten odcinek. Byłem tutaj ostatnio, to znaczy wczoraj, właśnie z Grześkiem. I miał tutaj bodajże jedną rybę oraz branie ślicznego klenia. Takie miejsca jak tutaj są zwykle bardzo fajne, ale też te ryby mają dużo czasu, by się <laughs> przyjrzeć tej przynęcie. No i zobaczymy, spróbujemy. Przejdziemy sobie do tej tamy bobrowej. Już za nią to nie ma sensu. Fajne miejsce, ale chyba o nim klenie nie wiedzą. Jezu, jak to się słabo brodzi. Dobra, ale tam jest ładne miejsce. Hmm. O, nie wierzę, branie było. Akurat nie patrzyłem. Cześć! I na sam koniec chciałbym troszeczkę podsumować swój dzisiejszy wypad. Ogólnie, jak widzieliście, udało się złowić troszeczkę ryb, natomiast nie było to to, czego się spodziewałem. Byłem tutaj, tak jak wspomniałem, dwa razy. Wczoraj z kolegą. Całkiem nieźle połowiliśmy. Dzisiaj mój solowy wypad. No to to była totalna lipa. Spędziłem nad wodą dwie i pół godziny. Uczciwie łowiłem przez półtorej. W tym czasie miałem tylko trzy brania, dwie, dwa wyciągnięte klenie. Przez pozostałą godzinę bawiłem się z kamerą. Natomiast tak to, co zauważyłem, ogólnie te ryby brały bardzo specyficznie. To znaczy, można było zaobserwować taką sytuację, że kiedy przynęta wpadała do wody, te klenie albo się płoszyły, a jeśli jakieś się zainteresowały, to na takiej zasadzie, że odpływały, a potem tą przynętę goniły. I może wzięły, może nie. No ale nic. Spróbuję się tu jeszcze wybrać może za dwa tygodnie. Zobaczymy. Jeszcze raz Wam dziękuję za oglądanie. Ja już nie przedłużam. Trzymajcie się. Cześć.